Nie, dwadzieścia jeden nie. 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 To jeszcze nie ten. siedem? No. Dobra, to następny jest dwieście. Nie, dobra, no to następny. Jest, dobra, to zapraszamy. trzysta siedem, a teraz mm, trzy czwórki. Czerwoną czapkę, bo
No gry i zabawy, konkursy różnego rodzaju, żonglerki. Tutaj widać basen z piłeczkami do skakania, tam wspinaczka, kucyki, strzelanie z paintballa, z łuku, quady, bardzo dopisały fajnie.
nagroda księdza
No i mamy koszulki nowe, jak widać, bardziej się wyróżniamy w tłumie. No myślę, że jest więcej ludzi, jak widać zresztą, pogoda dopisała, bardzo dużo ludzi.
sto piętnaście. Nie, nie ma chyba kogoś. Nie. Nie. To nie, na razie nie ma. Nie, nie ma, trudno. Przepadło. Ubieranie dwieście sześćdziesiąt osiem. Jest taki dwieście sześćdziesiąt osiem? Jest. Pięknie. Piękne warkoczyki. trzysta trzydzieści cztery. trzysta trzydzieści cztery.
Jest ba- bardzo fajnie, jest dużo atrakcji, no i fajne te losowania i konkursy z nagrodami. Ja bardzo serdecznie bym wszystkich zaprosiła, przede wszystkim dzieci, bo jest tu bardzo dużo fajnych atrakcji, no i ple- ym, zaplatanie różnych takich koralików, malowanie twarzy i naprawdę można się super pobawić.
A tu był taki zespół.
Kana.
Kana. Jak się podobał występ tego zespołu?
No bardzo ładne piosenki, ja też bardzo lubię śpiewać i chodzę do scholi dziecięcej w tej parafii i mi się bardzo podobał ich występ.
Jest.
Najbardziej mi się podoba, bo, bo e, e, tata nie strzela nie do celu lub pistoletem.
No ty już wygrałaś, to po coś tu przyszła z powrotem? Całą rodzinę ma, no i tak. zero osiem, zero zero osiem, zero zero siedem nie będzie, bo to był James Bond, a Jamesa Bonda dzisiaj nie Z nami. Ale zero zero osiem jest. Czy jest zero zero osiem?
To już druga taka impreza w tym roku, organizowana przez was, może tutaj bardziej do obiektywu. Ym, czy było w tym roku coś trudniej, może łatwiej?
Chyba łatwiej, bo wiedzieliśmy już, z czym się zmierzyć i, i jak ogarnąć całość dla, dla takiej grupy ludzi, zorganizować taką imprezę.
Słyszałem, że było więcej konkursów w tym roku. Yy, Rozumiem, że i sponsorzy się postarali.
Sponsorzy się postarali, ludzie dobrej woli, bo tak naprawdę to e, większość rzeczy, które tutaj e, mogliśmy dzisiaj zaprezentować, nagrody w konkursach, to dzięki ludziom dobrej woli.
Czy jako Rycerze Kolumba planujecie w przyszłym roku kontynuować tę imprezę?
Jak najbardziej. Jeśli nie w takiej formie, to może w jakiejś innej, ale na pewno będziemy działać i, i już zapraszamy na przyszły rok.
osiem. No, trafiłem kardynalnie. Kurczę.
Byłem pierwszy raz. Po, po raz pierwszy byłem i żałuję, że nie byłem w tamtym roku, bo słyszałem, że było też bardzo fajnie.
Jakie atrakcje najbardziej się wam podobały?
No chyba to, co dzieci, kucyki, wszystko co było kiedyś, konie. Myślę, że to było najfajniejsze.
Czyli jeździliście tutaj tą bryczką, rozumiem.
Tak, oczywiście, no chyba było najfajniej. Moje przynajmniej dzieciństwo, pamiętam, jak mnie dziadek woził.
Kolejny James Bond w tym
Prawie mi się y, te, udało wylosować nagrodę proboszcza.
A jaka to nagroda?
Ym, chyba radio, radio jakieś. Chcę pozdrowić rodziców, dziadków i całą moją rodzinę.
Tak?